Mac 10 Disco Technologia. Ten skinik jest dzisiaj do wygrania. 30 łapek w górę, dowolny komentarz oraz subskrypcja wraz z dzwonkiem. Życzę wam oczywiście powodzenia. A teraz lecimy na casehuga. Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje wam strona PIRATESWAP. Służy ona do kupowania oraz wymieniania waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla was kod promocyjny lipilek, który daje wam aż 35% więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj. Link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, jesteśmy na casehugu. 2000 dolców mamy obecnie w balansie. Do tego 5 milionów, 5 milionów, proszę Państwa, tokenów eventowych. Przed chwilą sobie tak kliknąłem z ciekawości w ranking, no i tak sobie pomyślałem, ile to trzeba grać, żeby mieć 91 level, kiedy ja mam 72, a otwieram tych skrzynek naprawdę sporo. No, na moim kanale możecie zobaczyć praktycznie daily skrzynki, więc no, szafoba, szafoba naprawdę dla tych wszystkich osób tutaj, które znajdują się przynajmniej nawet w tym, wydaje mi się, top 50, bo tu jednak trzeba mieć po 70 level. No dobra, to jeszcze jest do osiągnięcia, no ale ile tej kasy trzeba jednak przefarmić? No zdecydowanie liczy się za to pewien poklask. Przypomnę wam o kodzie promocyjnym lipilek, który daje wam 10% więcej do depozytu oraz darmową kaskę na start. No i kolejną sprawą jest to, że mamy 2000 dolców, więc dzisiaj tak naprawdę możemy sobie polecieć na grube bitwy. Nie wiem, czy mamy jeszcze coś w ekwipunku, chyba nie. Tak, nie mamy nic już w ekwipunku. Wracając jeszcze do tego eventowego rankingu, to możemy też odebrać sobie, moi drodzy Państwo, sporo, naprawdę sporo nagród, ponieważ za 2600 mamy Falcon Knife'a Lore, a my mamy 5 milionów tych diamentów, także tak naprawdę możemy sobie odebrać Lora, proszę bardzo, jest już w naszym ekwipunku. Możemy sobie odebrać Glovesy, które też są w naszym ekwipunku za darmo, co ciekawe, zupełnie za darmo, 89 dolców i 251 dolarów. No dobra, 1 400 000 tokenów jeszcze przed nami, także będziemy mogli sobie coś tutaj jeszcze kliknąć. Wydaje mi się, że kolejne glovesy i może za 500 koła wybierzmy sobie jeszcze 15, no dobra, weźmy sobie balans za 400 i teraz odbierzemy sobie jeszcze więcej balansu. Dobra, całość sobie sprzedajmy, to jest tak naprawdę 400 dolarów bonusu do dzisiejszego opening, do którego zamierzamy zaraz tutaj podejść. Case Battle, zaczynajmy od tego. Dobra, tworzymy pierwszą batelkę, moi drodzy Państwo, i lecimy sobie z tematem. Miałem jeszcze telefon, więc musiałem być trochę rozproszony, ale teraz już lecimy. Dobra, Monkey to będzie dobra skrzynka, otwierałem ją już kiedyś i naprawdę spoko oddawała, także liczę na to. 1000 dolców w trybie Joker. Mogę się trochę zawieść, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Sprawdźmy zatem. Weźmy pod uwagę, że tutaj bonus rolka jest dość istotna. No i teraz poleciały dwie rolki, więc na pewno będę musiał dostać. Jeżeli chcę wygrać, to na pewno będę musiał dostać bonusową rolkę. No i dropnąć coś lepszego niż Karambit Lore. Dobra, dostaję rolkę, tak też się dzieje, jest dobrze. Tylko co ja dropnę? Co ja dropnę? No, I jest to też dobry skin, jak najbardziej. Pytanie, czy jeszcze będę w stanie do tego wrócić? No niestety nie, niestety nie. Dość ciekawa bitwa, na 4 klocki ona aż poleciała, więc naprawdę dość ciekawie się to potoczyło. Będziemy otwierać skrzynki w trybie Joker na pewno. Jeżeli już otwieramy w trybie Joker, to na pewno też będziemy używać trybu Borrow. Chciałem powiedzieć, że będziemy używali trybu Borrow, ale widzę, że on jest wyłączony, tylko nie rozumiem dlaczego w ogóle nie mogę go użyć. Nie wiem, czy obecnie jest wyłączony na stronie, czy wcześniej działał. Nie patrzyłem i dawno mnie nie było na Casehugu, ale dobra, trudno. Jeżeli nie ma trybu Borrow, to też nie będzie jakiegoś mega dobrego openingu, no bo to jednak był tryb, w którym no mogliśmy sobie pootwierać te najdroższe skrzynki w trybie Jokera i mogliśmy liczyć na to, że wypadną nam te najlepsze itemy, a tak to mamy 1800 dolców i pod to musimy się dopasować. Dobra, spróbujmy w takim razie otworzyć sobie skrzynki te tutaj troszeczkę tańsze, co nie zmienia faktu, że tak 1000 dolców ta bitwa będzie mnie kosztowała. No i liczyć na to, że dropnie nam bonusowa rolka, no bo jednak to będzie wyznacznikiem tego, czy to wygramy, czy nie. No rolki nie mamy, niestety. Mamy M4, która nie będzie jakoś mega słabym skinem, ale teraz poleciało Skeleton Knife, który będzie warty dziesiaka. No dobry ten bonus roll, dobry ten bonus roll. Jeszcze wcześniej tutaj ziomek dostał wulkana, kiedy ja... No i teraz jest chyba pies pogrzebany. Karambit Lord za 1400 dolców, to już przebija oczywiście tego ziomka. No tak naprawdę oglądamy teraz bitwę między dwoma botami. No my wydropiliśmy 60 dolarów, kiedy oni wchodzą już na pułap 2000, więc myślę, że na pewno w tej bitwie nie wygramy, chyba że bonus rolka teraz i dostaje najlepszy możliwy item. No raczej mogę sobie o tym pomarzyć. 700 dolców, tyle zostało nam jeszcze w balansie. Sprawdźmy. Sprawdźmy, może akurat się uda i spróbujmy sobie zrobić bitwy na tych oto skrzyneczkach. Tylko kurde, bez trybu Borrow naprawdę może być ciężko. Bez trybu Borrow może być naprawdę ciężko. Nie wiem, czemu jest on obecnie wyłączony. Po prostu musi być coś tam naprawiane albo testowane. Zróbmy sobie zespół dwóch osób, 726, no trochę mi brakuje. Trochę mi brakuje. Sprzedajmy sobie to i zróbmy sobie jeszcze raz tą bitwę w trybie dwuosobowym. Może akurat tak się uda coś ciekawego wydropić. Zróbmy tak i zróbmy tak. No weźmy CT-ków, no i sprawdźmy. Bot i Samów ze mną w drużynie. Czy uda nam się wygrać chociaż jedną bitwę dzisiaj? Mogłoby być naprawdę dobrze. Tej bonus rolki się trochę boję, bo jednak rękawice udało się wydropić, ale one nie będą nam wystarczały, żeby to zgarnąć. No i teraz bonus, bonus, bonus. Drugie rękawice i to też nic nie dało. Drugie rękawice i to też nic nie dało. Jedna bonus rolka tak naprawdę nas pogrzebała do końca. No ale trudno. Takie odcinki też muszą się pojawiać. 42 dolary. Tyle udało nam się zasejwować jeszcze, mimo tego, że też odebraliśmy nagrody z aż 5 milionów diamentów. 5 milionów diamentów to jest naprawdę spore value, jeżeli chodzi o Casehuga. No ale nic nam to nie dało. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jakąś bitwę po prostu na czterech graczy. Zobaczymy, czy w ogóle Uda mi się wygrać jakąkolwiek bitwę dzisiejszego dnia. Jeżeli tak, no to uratuję ten odcinek, a jeżeli nie, no to będę mógł śmiało powiedzieć, że przegrałem wszystkie bitwy, jakie zagrałem. 32 dolary teraz tutaj poleciał ten akacz, no myślę, że ta bitwa będzie, chciałem powiedzieć, na pewno wygrana, ale no niestety nie, mamy bonus rolkę, a z niej neonowego Ridera, który kosztuje 60 dolców i bitwę niestety też przegrywam. Trudno, 307, pozdrawiam serdecznie, dobijcie 30 łapek w górę, aby zgarnąć sobie skina. Do usłyszenia w kolejnych filmach, siemaneczko, cześć.